Słowa, które rozważamy w dzisiejszej Ewangelii świętego Mateusza, ujawniają nam, kim jest Jezus, ale także pokazują, kim może być Jego uczeń. Żądania Jezusa są konkretne. Miłujcie waszych nieprzyjaciół i bądźcie doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec w niebie. On sam najlepiej nam poświadczył, wisząc na krzyżu i modląc się za swoich wrogów. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Cały dekalog jest oparty na przekazaniu miłości Boga i bliźniego. Jezus nakazuje nie tylko miłować nieprzyjaciół, ale i modlić się za swoich prześladowców. Miłość Boża nikogo nie odrzuca i nie wyklucza. Ona od nas wymaga, byśmy przezwyciężali wrogość i nienawiść Jego wielką miłością. Dlatego trzeba kochać ten świat, kochać wszystkich ludzi. Nie można nikogo wykluczyć z tej miłości, ponieważ Bóg stworzył nas wszystkich z miłości. Odkupił nas z miłości i chce, abyśmy wszyscy byli zbawieni. Zatem bierzmy przykład z Chrystusa, Zbawiciela, dzieląc się miłością i wykazując zrozumienie. Panie Jezu, wybacz mi mój brak miłości.